Cześć, jestem Łukasz, witam Was na kanale IT Hardware. Dzisiaj zrobimy sobie polecane zestawy komputerowe na miesiąc sierpień, a było kilka ciekawych zmian, więc warto obejrzeć cały odcinek do końca. Zapraszam. Zanim przejdziemy do szczegółów, nie zapomnij o subiku, dzwoneczku i oczywiście łapce na koniec materiału, jeżeli Wam się materiał spodoba. Ale przejdźmy teraz do konkretów, do tego, co się działo w tym miesiącu względem poprzedniego. Przede wszystkim jest bardzo wiele zmian w półprzewodnikach. Oczywiście one nadal tanieją, co jest oczywiście dla nas bardzo dobrą informacją i zaraz się dowiecie dlaczego. Głównie tanieją SSD i pamięć operacyjna, pamięć RAM, czy to jest DDR5, czy to jest DDR4. Także za niewielkie pieniądze można już mieć komputer z 32 GB pamięci RAM i tak też się dzieje. Od zestawu za 3000 zł z Ryzenem 5 5500 już Wam wcisnąłem tutaj 32 GB RAMu i co ciekawe, zestaw jest tańszy o 50 zł względem poprzedniego zestawienia. Także jest ciekawie. Druga sprawa, wymieniłem też dysk SSD. I teraz to w większości zestawów będzie taki. Dlaczego? Jest przede wszystkim w standardzie NVMe PCI Express 4 Gen 4. Transfery 5000, 4500 megabitów na sekundę transferów, więc słuchajcie, dużo więcej niż poprzednie, które miało około 3000-3300 megabitów na sekundę, więc zmiana jest też, można powiedzieć, spora, a cena to jest tak naprawdę parę złotych więcej, ale i mniej niż w zeszłym miesiącu. Więc jak widać, te obniżki działają. Potaniały też karty graficzne i widać to w niektórych droższych zestawach, bo niektóre karty graficzne potaniały 300-400 zł. Niektóre oczywiście swoją cenę utrzymały. Kilka procesorów podrożało o 10-15 zł, niektóre znowu też potaniały, także tutaj jest różnie. Jest jeszcze kilka innych zmian w kontekście kart graficznych czy niektórych komponentów. Na przykład znalazł się w jednym zestawie Radeon 7900 XTX, jest to jeden z droższych zestawów za 7, 9, 9,5 tysiąca złotych. Natomiast też Ryzen 5800 wypadł i w zamian za niego dałem X3D, oczywiście też 5800, więc też zestaw będzie bardzo ciekawy. No i oczywiście w dwóch najdroższych zestawach pojawiły się jeszcze szybsze dyski, czyli NM790 również od Lexara. No wiadomo, są też tańsze i bardzo wydajne, bo tam są zapisy i odczyty rzędu 7000. Ale to nie jest ostatnia zmiana, bo od zestawu za 5000 zł otrzymujecie w każdym zestawie oczywiście powyżej 2 terabajty Takiego dysku, dokładnie taki jak ten też ma 2 terabajty, on też będzie u mnie niedługo w moim komputerze, jeszcze go nie zamontowałem, czeka na swoją chwilę. Także słuchajcie, nie przedłużam, lecimy z pierwszym zestawem, czyli za 2500 zł i Ryzenem 5600G. Zacznijmy zatem od pierwszego zestawu, czyli komputer do gier za 2000 zł. Tutaj standardowo mamy procesor AMD Ryzen 5 5600G. Do tego Endorfy Fera 5 jako chłodzenie tego procesora, jak wiadomo, już tutaj wspominałem nieraz. Boksowy cooler jest dość nieprzyjemny w odsłuchu. Gigabyte B550 Gaming X-V2, bardzo fajna średniopółkowa płyta główna. Patrioty 16 GB o taktowaniu 3733 MHz, Cell 17. Tutaj mamy też zmianę, to co wspominałem na początku, względem poprzedniego zestawienia z poprzedniego miesiąca. Mamy tutaj Lexara 1 TB, ale mamy tutaj NM710, czyli mamy tutaj transfery 5000 w sekwencyjnym odczycie i 4500 w sekwencyjnym zapisie. Także cena jest 20 zł większa od 620, więc warto, warto. I tak też zrobiłem i otrzymujecie szybszy nośnik SSD. Za zasilanie odpowiada Be Quiet System Power 10 o mocy 450 W, całkowicie wystarczająco tej platformy, nawet jakbyśmy tu chcieli wstawić jakąś RX 6600 bądź 7600, nie ma problemu. Obudowa Krux Waco, a za całość zapłacimy 2069,90 groszy. Za 3000 zł idziemy już do platformy Intel. I słuchajcie, mamy tutaj Intela i3 12 generacji 12100F, czyli bez karty graficznej. Do tego łączymy ją z płytą Asus Prime B660M A z Wi-Fi na pamięciach DDR4. Słuchajcie, od tego zestawu już zarzuciłem Wam kości też Lexara o pojemności 32 GB. W dwóch kościach oczywiście 16-gigowych, taktowanie 3600 MHz CL18. Do tego Lexar 1 TB, oczywiście NM710, Cooler Master MWE Bronze V2 o mocy 550 W jako zasilacz, jako zasilanie całego naszego zestawu i obudowa Krux Waco. Do tego rekomenduję Wam kartę graficzną AMD Radeon RX 6600, która obecnie kosztuje i ona się tutaj nie zmieniła od zeszłego miesiąca od 989 zł, a za całość zapłacimy 2903 zł, więc bardzo fajna, przyjemna cena. Za 3500 zł możemy się skierować w stronę platformy na AMD. Mam tutaj Ryzena 5 5500. Oczywiście mam tutaj dodatkowe chłodzenie procesora, czyli Endorfy Fera 5 GB B550 Gaming XV2. Oczywiście też 32 GB pamięci RAM od Lexara 3600 MHz. Na pewno zapytacie, dlaczego białe do czarnej płyty. No słuchajcie, nie ma tej wersji ani innej wersji Lexara w wersji czarnej, a lepiej mieć w takiej fajnej cenie 32 GB, nie zapłacić za to więcej, więc zostajemy przy białych. To też będzie dobrze wyglądać, nie przejmujcie się. Lexar 1 TB, oczywiście NM710 i mocniejszy zasilacz Thermaltake Toughpower GF 650 W, oczywiście już 80 plus Gold. Obudowa też już inna w tym zestawie, jest to Endorfy Ventum 200R, bardzo fajna, przyjemna obudowa w niewygórowanych pieniądzach. Karta graficzna AMD Radeon RX 7600 i tutaj cena też troszeczkę spadła, bo kosztowała około 1350 zł, teraz mamy 1289 zł, a za całość zapłacimy, zobaczcie, 3539 zł. Za 4000 zł, no tutaj już troszeczkę więcej zmian. Wchodzimy na AMD, czyli Ryzen 5 5600. Zestaw w zasadzie ten, co widzieliśmy wcześniej. Jedyna zmiana to karta graficzna. I tutaj mamy dwie karty graficzne do wyboru w niemal takiej samej cenie. Albo wybieramy RTX 3060 Ti, oczywiście na pamięciach GDDR X6X, bądź Radeona RX 6700 XT. I słuchajcie, którą kiedy wybrać. Jeżeli korzystamy ze śledzenia promieni, no to oczywiście lepszym wyborem będzie RTX 3060, ale jeżeli nie korzystamy ze śledzenia promieni, to Radeon może okazać się nieco wydajniejszy w niektórych grach, więc wtedy stawiamy na Radeona. Za całość zapłacimy 4069 zł. Ale za 4000 zł możemy też kupić coś od Intela. I tutaj słuchajcie, moja propozycja to Intel Core i3 12 generacji, oczywiście z zablokowanym mnożnikiem, czyli 12100F, ASRock B760M. Oczywiście pamiętamy, tutaj już jest zmiana na DDR5, czyli mamy Corsairze 32 GB w dwóch kościach o taktowaniu 5600 MHz CL36, dysk Lexara NM710, zasilacz Thermaltake Toughpower GF 650 W, oczywiście 8 plus Gold i Endorfy Ventum 200R. Karty graficzne, tak jak w poprzednim zestawie, ta sama zasada. Śledzenie promieni, wybieramy RTX-a. Jeżeli nie korzystamy z tej technologii, lepiej wybrać Radeona 6700 XT. Cena się praktycznie nie zmieni, parę złotych. Cena w przypadku Nvidii wychodzi 4094 zł. Za 5000 zł, słuchajcie, zmieniamy procesor na i5 12400F, oczywiście Endorfy Fera 5, płyta ASRocka na B760M, do tego Corsairze 32 GB RAM w dwóch kościach, oczywiście DDR5, Lexar i tutaj już zmiana 2 TB, uwaga, 2 TB za 409 zł mamy, też NM710, to co wspominałem na początku, że zestaw od tych 5000 zł dostaje już 2 terabajtowe SSD-ki 32 GB RAMu, czyli bardzo przyjemnie. Zasilacz też mocniejszy Endorfy Supremo FM5 850 W, zasilacz, który ma naprawdę spory zapas i pociągnie, wytrzyma bardzo dużo, nawet z nowymi kartami NVIDIA. Do tego Endorfy Ventum 200R i karta graficzna Nvidia GeForce RTX 4060 Ti. Za całość zapłacimy 5003 zł. Za 6000 zł W zasadzie mamy tą samą platformę co przed chwileczką, czyli na i5 12 generacji 12400F, DDR5 Corsarza 32 GB, Lexar 2 TB, Supremo FM5 850 W, ale tutaj już zmieniamy obudowę na Corsarza 4000D Airflow oraz kartę graficzną na RTX 4070, a za całość zapłacimy 6083 zł. Za 7000 zł wracamy do AMD i tutaj się zatrzymuję na procesorze AMD Ryzen 7 5800X3D. Oczywiście trzeba dać tutaj lepsze chłodzenie. Mamy Endorfy Fortis 5 z jednym wentylatorem 140 mm, Gigabyte B550 Gaming XV2, oczywiście Lexar 32 GB, no tutaj DDR4 co prawda, ale o taktowaniu 3600 MHz CL18, Lexar 2 TB jako dysk SSD NM710, Supremo FM5 850 W i Corsair 4000D Airflow. A za generowanie grafiki będzie odpowiadała karta graficzna Nvidia GeForce RTX 4070, a za całość zapłacimy 6742 zł. Za 8,5 tysiąca złotych zostajemy przy platformie AMD, natomiast zmieniamy socket na AM5. I słuchajcie, tutaj mamy AMD Ryzen 7 7700X. Do chłodzenia tego procesora wybrałem Endorphin Navis F240, bardzo fajne, wydajne i ciche chłodzenie. Płyta główna to MSI Pro B650MA Wi-Fi z modułem Wi-Fi, także jeżeli macie światłowód, to Wi-Fi Wam nie będzie tutaj spowalniało transferów. Corsair 32 GB, oczywiście DDR5 o taktowaniu 5600 MHz, Lexar 2 TB, NM710, Endorfy Supremo FM5 850 W i obudowa Corsarza 4000D Airflow. Karta graficzna Nvidia GeForce RTX 4070 Ti. Za całość zapłacimy 8,5 tysiąca złotych i 32 zł. Za 9,5 tysiąca złotych mamy tutaj już platformę Intela i mamy tutaj i5 13600KF, czyli odblokowany mnożnik bez zintegrowanej karty graficznej. Do chłodzenia tego małego potworka skorzystamy z Endorphin Navis F240. Płyta główna to jest Gigabyte Z790 UDAX, oczywiście z modułem Wi-Fi, DDR5 Corsarza 32 GB w dwóch kościach, oczywiście taktowanie 5600 MHz CL36 i tutaj zmiana dysku SSD na nieco jeszcze wydajniejszy, czyli mam tutaj Lexara 2 TB pojemności NM790 i zobaczcie, mamy tutaj transfery na poziomie 7400 w sekwencyjnym odczycie i 6500 w sekwencyjnym zapisie. Szaleństwo, a tylko 50 zł więcej od 710. Zasilacz to Endorfy Supremo FM5 850 W i Corsair 4000D Airflow. Karta graficzna też tutaj zmienimy, damy troszkę wydajniej, czyli będzie AMD Radeon RX 7900 XTX. Za całość zapłacimy 9552 zł.
No za 10,5 tysiąca złotych zostajemy co prawda przy tej samej platformie co przed chwileczką, czyli jako bazie, natomiast zmieniamy kartę graficzną na RTX 4080 i cena nam wzrasta w tym momencie do 10 352 zł. Oczywiście mamy jeszcze trzy ostatnie zestawy tak zwane gotowce od XCOM. Słuchajcie, trzy propozycje. Pierwsza propozycja za około 4,5 tysiąca złotych. Co my tutaj mamy? Mamy taki zestawik, bardzo ciekawy, jest to XCOM Element Plus na i5 z zablokowanym mnożnikiem 12 generacji 12400F. Otrzymujemy do tego 16 GB pamięci o taktowaniu 3200 MHz, oczywiście w dwóch kościach, terabajtowy SSD, 550 W zasilacz 180 plus brąz i kartę graficzną Nvidia GeForce RTX 3060, bardzo fajne, ważne, z 12-gigową pamięcią VRAM. Także to jest na plus. Kolejny zestaw za 6000 zł. No tutaj się już posiłkujemy modelem Gamer Hero R5 5600. Oczywiście jest oparty o procesor AMD Ryzen 5 5600, płytę główną na B550, 32 GB już pamięci RAM 3600 MHz, oczywiście w dwóch kościach, terabajtowy SSD i 750 W zasilacz 80 plus brąz i karta graficzna Nvidia RTX 4060 Ti, więc całkiem przyjemny zestawik. Za 7000 zł, no już troszkę bardziej szalejemy, mam tutaj i7 13700F, również 32 GB pamięci RAM 3600 MHz, terabajtowy dysk SSD, 750 W zasilacz 80 plus brąz i kartę graficzną Nvidia GeForce RTX 4060 Ti. No i na koniec, jak materiał się podobał, to oczywiście łapeczka w górę i oczywiście wasze komentarze, które są dla mnie ważne. Jeżeli czegoś brakuje, widzicie jakąś chęć zmiany, oczywiście piszcie śmiało, jeżeli będzie takie możliwości i faktycznie będzie to miało swoje uzasadnienie, to takie zmiany nastąpią w kolejnym miesiącu. Na razie, cześć.